Dzień dobry, Łukasz Rogoś, to jest poranna rozmowa Gazeta kropka p l, a dzisiaj łączymy się z Włodzimierzem Czarzastym, przewodniczący Sojuszu Lewicy, Demo-, przepraszam, Nowej Lewicy i wicemarszałek Sejmu. Dzień dobry, panie marszałku.
Przeprosiny przyjęte. Dzień dobry panu, dzień dobry państwu, witam.
W takim razie porozmawiajmy o tym, co działo się w poniedziałkowe popołudnie i wieczór, czyli o obradach Senatu, obradach dotyczących ustawy wyborczej. Wychodzi na to, że chyba zbliżamy się powoli do konkluzji odnośnie terminu wyborów. Czy pan też ma po tych, po tym zaakceptowaniu czterdziestu pięciu poprawek większości opozycyjnej w Senacie takie poczucie, czy jednak ciągle jakaś niepewność co do wynik-, co do daty wyborów u pana jest?
Dobra, najpierw o faktach. Fakty są następujące. Został zwołany okrągły stół na wniosek Lewicy. Wszystkie siły wokół tego stołu usiadły pierwszy raz od sześciu lat. Ustaliły, że wybory dobrze by było, gdyby były na przełomie czerwca i lipca. Takie jest ustalenie polityczne. Potem czekaliśmy na PiS tak naprawdę, który mówił, no nie możemy zwołać wyborów, bo po prostu Senat pracuje. My mówiliśmy hola hola, weźcie opublikujcie decyzję Państwowej Komisji Wyborczej, a potem to pani marszałek Witek, marszałek Sejmu to ogłasza. Co się zdarzyło wczoraj? Wczoraj rano się zdarzyło to, że wreszcie decyzja P K W została opublikowana. W związku z tym my politycznie żeśmy uznali, że poprawka pani Morawskiej-Staneckiej w tym momencie jest niepotrzebna i że generalnie idziemy w te ustalenia, które przy okrągłym stole wszystkie siły, wszystkie powtarzam, i Platforma, i PiS, i P S L, i Lewica, i niezależni ustalili. No i takie są fakty. Natomiast wie pan, druga sprawa, bo e, lubię e, Boya Żeleńskiego i lubię reflektorem w mrok poświecić. To jest prawda konstytucyjna. I, i nie byłbym sobą, gdybym o tej prawdzie kilka słów powiedział. Po pierwsze, te wybory nie są w terminie, nie są zgodne z terminami konstytucyjnymi. O tym mówi pani profesor Płatek, o tym e, mówi e, pan profesor Piotrowski e, i o tym mówią inni jeszcze profesorowie. Bo byłyby zgodne z konstytucją, gdyby albo był stan klęski żywiołowej, albo pan prezydent Duda podałby się do dymisji, albo byśmy poczekali do końca. O tym mówi również pani profesor Łętowska. To się nic nie zdarzyło. W związku z tym, ponieważ precz...
To co się zmieniło, że się zgadzacie na ten termin czerwcowy?
Wie pan, Proszę pana, trzeba uczciwie o tym mówić i nie opowiadać po prostu bzdur. Jest to decyzja polityczna, tak? Wszystkie środowiska polityczne doszły do tego, do takiego porozumienia, że te wybory są na przełomie czerwca i na przełomie lipca. Ważna sprawa, ważna sprawa. Mam nadzieję, że jak dzisiaj tak mówią, to nikt tych wyborów po wyborach, bo ktoś się wygra, ktoś się przegra, nie będzie kwestionował. Mówię to specjalnie, jest to porozumienie polityczne. Natomiast jesteśmy w obłudzie,
Czyli polityka ponad prawem.
czyli polityka i konsensus obok prawa. Ma pan rację. Wie pan, no ja nie jestem, ja, no dobrze, no ale proszę pana, może pan powiedzieć ponad prawem, może pan powiedzieć obok prawa, ale niech pan zauważa, wie pan, ja uważam, że lewica powinna po prostu mówić prawdę.
Ja mówię ponad, pan mówi obok.
Stąd też ta Morawska-Stanecka pani marszałkini po łbie dostała, ale też niesprawiedliwie. Dlatego, że niech pan zobaczy, co się dzieje. Po pierwsze jest kampania wyborcza. Ludzie mówią, nie, nie ma kampanii i w ogóle. Nieprawda. Kandydaci jeżdżą, spotykają się, występują w telewizji, w radiu, w mediach elektronicznych. Jest kampania wyborcza, czyli polityka ponad prawem, bo jeszcze wybory są nieogłoszone, tak? Po drugie, proszę pana, e, ci, którzy nie mają podpisów, te podpisy zbierają. Nie mam do nich pretensji, ale też trzeba to jasno powiedzieć.
A ma pan dowody, że zbierają te podpisy?
Zbierają, ale proszę pana, no przecież pani Gronkiewicz-Waltz o tym mówiła jeszcze ile, dwa tygodnie temu, że już generalnie...
Ale ona mówi różne rzeczy, od których Platforma się odcina.
Dobra, proszę pana, no trudno, jeżeli Platforma się odcina od pani prezydentki Warszawy, która była prezydentką przez dwa, trzy kadencje, to ich sprawa. Generalnie taka jest prawda, w związku z tym jest to ponad prawem albo obok prawa. No i wreszcie ostatnia historia, te, termin tych wyborów nie jest konstytucyjny. I wie pan, ja, zna pan mnie, znaczy ludzie mnie znają, mówię prosto z mostu. Ustaliliśmy tak politycznie, natomiast rzeczy w tej chwili dzieją się obok konstytucji i tyle. I nikt mi nie powie, że w związku z tym, że ktoś zmienił kandydata albo sytuacja polityczna się zmieniła, to nagle wszystko jest zgodne z prawem. Gówno prawda. Konstytucja jest obok albo ponad, tak jak pan powiedział.
Dobrze, to skoro o polityce rozmawiamy, to zapytam i o polityczne uwarunkowania. Czy termin dwudziestego ósmego czerwca, bo to będzie najprawdopodobniej termin tych wyborów, dla Lewicy jest odpowiedni, czy wolelibyście, żeby te wybory były później, bo politycznie byłaby szansa, żeby trochę coś poprawić, podnieść w tej kampanii Roberta Biedronia?
Proszę pana, jakie będą, znaczy jaki będzie termin, zobaczymy. My zawsze byliśmy, byliśmy, zawsze, i to powtarzam, za takim rozwiązaniem, żeby był wprowadzony stan klęski żywiołowej, żeby można było te terminy również uzależniać od tego, jaki jest, jaki jest stan choroby, jak ona się rozwija w Polsce, albo jak się, daj Boże, zwija. I to było nasze stanowisko, ale zawsze też mówiłem, że bez względu na to, w jakim terminie będą wybory, to nie jesteśmy za bojkotem tych wyborów. Wyszło na moje, tak nawiasem, bo co się zmieniło? No nadal ludzie chorują, nadal jest dwieście trzysta przypadków dziennie, no tutaj nie ma, nie zaszła zmiana i zawsze bez względu na to, kiedy ten termin wyborów będziemy, będzie, będziemy walczyli. Powtarzam to, w związku z tym, czy to będzie dwudziestego czwartego, piątego czerwca, czy to będzie siódmego lipca, czy ósmego lipca, walczymy. Jaki będziemy wynik mieli, zobaczyli, zobaczymy, bo
No właśnie, będziecie, będziecie musieli bardzo jakoś mocno walczyć, bo te sondaże Roberta Biedronia to leżą i kwiczą na razie, panie przewodniczący.
no ale proszę pana, no sondaże,
dwa procent, no to Małgorzata Kidawa-Błońska miała taki wynik i ją wymienili.
proszę pana, wie pan, że są takie formacje polityczne, które po prostu, jeżeli jest, jeżeli je, do pana i do mnie w tym momencie, bo nie ma obrazu, ale, ale na szczęście jest, ale na szczęście jest głos.
No, mamy tutaj, chyba znowu ktoś do pana dzwoni, panie przewodniczący, także to prawda i do naszych widzów. Ale mamy fonię, więc kontynuujmy.
Proszę pana, jedne formacje uważają, że jak idzie gorzej, należy po prostu dokonywać zmiany. Ja jestem związany z formacją, która uważa, że jak idzie gorzej, trzeba być wierny swoim postanowieniom i stać koło kandydata.
A może nie macie na kogo tego kandydata wymienić, panie przewodniczący?
Nie jestem zwolennikiem,
Bo nikt w sumie u was się nie garnął do tego, żeby być tym kandydatem.
proszę pana, proszę pana, no pani Kidawa się garnęła i do ostatniego momentu i, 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 i do ostatniego momentu wszyscy ją popierali, po czym stała sama jak palec, tak?
Ale nie, nie z ramienia lewicy.
Wie pan, ja bym dystans miał do takich rzeczy. Reprezentuję formację, która jak mówi, to robi. Nie będę nikogo zrzucał z sań, dlatego że ma gorsze notowania. Będę wszystko robił, żeby...
No ale już po kampanii chyba rozliczenia jakieś będą, bo na razie wynik nie rokuje.
Proszę pana, a wynik Hołowni rokował, że będzie w drugiej turze. Wynik pana Kosiniaka rokował, że będzie w drugiej turze, a pani Kidawa już prawie w nim była. W związku z tym, wie pan, no, złapmy dystans. Najpierw zobaczmy, jaki będzie termin wyborów, potem będziemy po prostu się ścigali. Żeby była jasność, jestem zwolennikiem takiej polityki, że trzeba być stabilny. Ja cztery i pół roku temu miałem, jeżeli chodzi o Sojusz Lewicy Demokratycznej, moja formacja miała dwa procent. Wszyscy mówili, wszyscy, e, dobra, ze względu na to, gdzie jesteśmy i z kim robimy wywiad, nie będę nikomu wypominał. Wszyscy mówili, postkomuniści do grobu, macie łopaty, zakopcie się. Jak się nie zakopiecie sami, to my was zakopiemy. trzynaście procent, War-, warto było walczyć, warto było szukać rozsądku, warto było być...
Ale Robert Biedroń nie ma cztery i pół roku.
Proszę pana, czterech i pół roku nie ma, bo ma ponad czterdzieści. Natomiast ma po prostu notowania, w których będziemy pomagali i będziemy walczyli. No, wie pan, są dwie zasady. Za wierność też są, za wierność też są nagrody. Ja jestem wierny politycznie. W związku z tym nie ma takiej możliwości. Jeżeli będzie, zostanie pan sam, też panu pomogę. Jakbym był w takiej sytuacji, też bym chciał, żeby ktoś mi pomagał i kogoś, ktoś koło mnie stał. W związku z tym chciałem panu powiedzieć w ten sposób. Lewica ma takie zasady. Jesteśmy we trzech, trzech liderów trzech partii i po prostu idziemy ze sobą na dobre i na gorsze.
Czyli nawet jeżeli Robert Biedroń, czyli nawet jeżeli Robert Biedroń zakręci się wokół tego wyniku Magdaleny Ogórek dwa przecinek trzydzieści osiem setnych procent, to rozumiem, że i tak głowa nie spadnie nikomu.
No i zobaczymy, jaki będzie wynik. Ale no, rozumiem, ma, ma, marzył. Są takie środowiska, które by marzyły. Po pierwsze o tym, żeby było dwa procent i żebyśmy opowiadali, że lewica dała tyłka i że w ogóle jest tragedia. Więc chciałem panu powiedzieć, że tak się nie wydarzy. Ludzi, którzy się podpisują pod poglądami lewicowymi, jest masę na tydzień przed, albo na miesiąc przed wyborami. Dwa dni po wyborach wszyscy o tych poglądach zapominają. Bez względu na to, czy będę miał dwa procent, czy będę miał czternaście procent, będę takie poglądy głosił, jak głosi Biedroń. I jeszcze jedna prośba. Niech pan Roberta do Magdaleny Ogórek nie porównuje, bo niewątpliwie mu to ubliża. Robert z Krosna powoli, powoli nauczył się najpierw czterech języków, potem został prezydentem Słupska, w międzyczasie był parlamentarzystą. Jest politykiem z krwi i kości i jedni się załamują przy gorszych wynikach, drudzy walczą. Są również tacy politycy, którzy już się witali z drugą turą i z prezydenturą, a w tej chwili generalnie mogą się przywitać z własną żoną.
To panie przewodniczący, zapytam o coś, o coś innego.
Taka jest sytuacja.
Lewica w sondażach ma około dziesięć procent, w niektórych nawet więcej. Robert Biedroń ma dwa, trzy, pięć procent w tym momencie. Dlaczego on nie potrafi do siebie przekonać całego elektoratu lewicy w tym momencie?
Wie pan co, mam problem z dziennikarzami, którzy stawiają takie tezy. Wybierają dwa najgorsze notowania i opowiadają o dwóch najgorszych notowaniach. Jak dzisiaj jest poranek, to wczoraj właśnie mieliśmy piętnaście procent. Rozumiem, że na to badanie pan nie rzucił okiem, tylko rzucił pan badanie na dziesięć procent, tak?
Nie, powiedziałem dziesięć albo nawet kilkanaście procent, także
No dobrze, proszę pana, jeżeli chodzi o Roberta, z Robertem jest taka sytuacja. Roberta, zawsze to mówię i to jest prawda. Kocha ulica, Robert wzbudza emocje na spotkaniach. Nie mogliśmy przez półtora miesiąca tych spotkań organizować, bo nikt ich nie mógł organizować. Jedni mają więcej empatii, drudzy mają mniej empatii. Jedni umieją zdobywać poparcie przez internet, drudzy mają inne umiejętności, umieją zdobywać spotkanie, poparcie na spotkaniach, których nie mogliśmy robić. Robert należy do tej drugiej kategorii polityków. Poczekajmy jeszcze chwilę, poczekajmy tydzień, dwa, trzy i poczekajmy na wyniki.
A, mo- a może Rafał Trzaskowski trochę tego lewicowego elektoratu wam podebrał, zwłaszcza w wielkich miastach?
No ale, ale wie pan co, no wczoraj był S W P S, Biedroń miał notowania między, tak jak pan powiedział, dwa, a na początku kampanii z dziewięciu miał jedenaście, tak? Wydaje mi się, że w tej chwili Biedroń w średnie notowania, które powtarzam za e-wybory, bo tam są wszystkie notowania dodawane i średnia wyciągana, on ma w tej chwili sześć procent, tak?
Tak.
Wie pan, no S W P S wczoraj też dał mu, czyli profesor Markowski, którego cenimy pewnie obydwaj, dały te badania mu sześć procent. No to ja muszę panu powiedzieć, że znam takich kandydatów, którzy mieli osiemnaście i mają pięć, tak? Znam takich kandydatów, którzy mieli dwadzieścia i mają dziesięć. Więc myślę, że pan Trzaskowski zabrał, po pierwsze zmobilizował elektorat, bo ten elektorat Platformy nie był zmobilizowany ze względu na moim zdaniem absurdalne tezy pod tytułem bojkot, bojkot. Notabene tezy, wiele się nie zmieniło, a o bojkocie wszyscy zapomnieli, tak? No bo co, co się zmieniło tak naprawdę?
To też,
Termin wyborów, no
to też, panie przewodniczący, zapytam o jedną rzecz, która też trochę nie daje mi spokoju, czyli o program Roberta Biedronia.
proszę.
Byłem na stronie internetowej Roberta Biedronia w zakładce programowej, tam jest siedem punktów. No i się zastanawiam, czy nie za mało trochę tego, jak na taką kompleksową ofertę, żeby dokonać spójnego, świadomego wyboru. A wiadomo, wyborcy lewicy lubią właśnie w programach się zaczytywać i dużą wagę do tych założeń programowych przykładają.
Ale to niech pan wejdzie na, to niech pan wejdzie na program Lewicy, tak? Program Lewicy jest bardzo dobrze znany. Robert zresztą jest jedynym tak naprawdę kandydatem lewicowym po stronie demokratycznej, chociaż pod tym się podpisywał listem do nas pan Hołownia, jakie ma poglądy w różnych sprawach, pokazała najpierw jego żona, potem jego wypowiedzi. W tej sprawie również się wypowiadali inni kandydaci. Proszę pana, nasz program jest bardzo dokładnie znany, tak? Oparty o konstytucję, o sprawiedliwość społeczną, o zrównoważony rozwój, o państwo świeckie, o prawa wolnościowe, w tym prawa dla kobiet, o, o prawa dla wszystkich ludzi. Wie pan, czy jest sens powtarzania wszystkich założeń programowych. My te wszystkie programy, my jeżeli chodzi o program, nie zmieniamy zdania. Niech pan zauważy, jest to,
Wy nie, ale może po prostu Polacy o tym zapomnieli. Wasi wyborcy potencjalni.
proszę pana, no wątpię, żeby nasi wyborcy zapomnieli, dając tam w badaniach trzynaście do piętnastu procent, nie widzę jakiegoś odpływu. Wie pan, no Robert nie musi podkreślać, proszę pana, no ale Robert Biedroń jest takim samą jedną trzecią liderów jak Zandberg i jak Czarzasty, tak?
Ale Robert Biedroń go widzi.
Czy Polacy wszyscy wiedzą, jakie mieliśmy zdanie w sprawie pięćset plus. Polacy wiedzą bardzo dokładnie i nie musimy się z tego tłumaczyć, jakie mamy zdanie w sprawie wieku emerytalnego, bo przypomnę, że ten wiek emerytalny, który jest w tej chwili, był wprowadzony przez Lewicę, potem podwyższony przez P S L i Platformę, potem przez PiS, obniżony do tego poziomu, do którego Lewica prowadziła, nie, który Lewica wprowadziła. My nie musimy codziennie przypominać, że jesteśmy za tym, żeby prawa aborcyjne kobieta miała do dwunastego tygodnia i żeby miała prawo do swojego ciała. Nie musimy codziennie opowiadać o programie dotyczącym polskiego mieszkalnictwa, bo wszyscy wiemy, że na rynku pierwotnym potrzeba miliona mieszkań, na rynku wtórnym potrzeba miliona mieszkań i wiemy, jak to zrobić, bo żeśmy to ogłaszali. Wystarczy, że Robert jest kontynuacją tego programu, który bez przerwy staramy się zrealizować. Więc wie pan, po prostu jeżeli ktoś tego nie pamięta, to wątpię tak nawiasem. Ja cenię wyborców polskich i myślę, że mają bardzo dobrą pamięć. W sprawie państwa świeckiego też przyzna pan, że jesteśmy jedyni, którzy tak jasno i precyzyjnie mówią w stosunku do ludzi z kleru, którzy łamią prawo i mówią, co, co zrobią, co zrobią, jak będą mieli wpływ na rząd, tak? Z tym, żeby wprowadzić zasady państwa świeckiego.
Skoro, skoro panie przewodniczący trochę wspomniał pan o Kościele, a jeszcze wcześniej o żonie, o żonie Szymona Hołowni, więc pozwolę sobie zapytać o tę jej wypowiedź z wywiadu dla Gazety Wyborczej dotyczącą małżeństw jednopłciowych.
No.
Pozwolę sobie zacytować. Urszula Brzezińska-Hołownia powiedziała: popieram związki partnerskie, jednak dla mnie małżeństwo to związek kobiety i mężczyzny. To moje stanowisko, ale zdaję sobie sprawę, że pokolenie mojej córki będzie to już postrzegało inaczej. Może to kwestia wychowania, nie znam osób tej samej płci, które planowałyby małżeństwo. Zaszkodzi to mocno Szymonowi Hołowni w walce o ten wielkomiejski elektorat, czy, czy nie?
Wie pan co, ja nie komentuję, nie komentuję wypowiedzi żon, bo rozumiem, że one są prywatne.
W polityce mało co jest prywatne, panie przewodniczący, wie pan o tym doskonale.
Natomiast, proszę pana, no ale to tak naprawdę pokazuje obłudę, tak? No bo niech pan przypomni sobie, nie, niech pan sobie przypomni, że pan Hołownia napisał list do naszego elektoratu i do nas, mówiąc, że jest, że jest progresywny, że jest otwarty i że w ogóle.
Kandydata czy... Pamiętam w krytyce politycznej. Tak.
No się okazało, że ani nie jest progresywny, ani...
Że żona mniej otwarta i progresywna.
Nie, ale on potem też miał taką wypowiedź, że jeżeli będzie na przykład, że będą ustawy dotyczące związków partnerskich albo małżeństw, to on tego nigdy nie podpisze. Proszę pana, ja pamiętam, co on mówił o Hodzerze. Ja pamiętam, co on mówił o konstytucji, nad którą potem płakał. Mówił, że Biblia jest ważniejsza od konstytucji w państwie świeckim. Pamiętam, jaki miał stosunek właśnie do na przykład gejów. Pamięta pan taką wypowiedź, kiedy powiedział, homoseksualizm to jest nietrafnie wybrany sposób na życie, coś takiego. Wie pan, to są absurdy. To się nie da tak zrobić, że po prostu przez całe życie się żyje swoimi poglądami, głosi się te poglądy, a na trzy tygodnie przed wyborami się mówi, nie, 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 to w ogóle nie było, to w ogóle zapomnijcie, konstytucja jest najważniejsza i tu płacz, tak? Chyba no jest, są granice obłudy, są granice robienia z siebie idioty. Tak uważam, tak uważam.
To panie przewodniczący, na koniec jeszcze, na koniec jeszcze jeden wątek rodzinny. Tym razem, tym razem chodzi o syna wicepremiera Gowina. Pewnie, pewnie słyszał pan jego kawałek w ramach tego wyzwania Hot sixteen Challenge dwa zbierającego środki na Polską Służbę Zdrowia. Piosenka nosi tytuł Państwo z dykty. Dość mocno obchodzi się z obozem rządzącym. Ziemowit Gowin rapuje tam, cytat: w czasach, gdy Polska jest totalnie szpetna, państwo z dykty, chyba z totalnego gówna. Obywatele, rząd, sprawa nierówna. Będzie miał kłopoty Jarosław Gowin przez syna w Zjednoczonej Prawicy?
Proszę pana, jestem politykiem, który, i zna pan te wypowiedzi, bardzo się wypowiada jednoznacznie przeciwko komentowania zachowania jakiejkolwiek rodziny, zaglądania do tej rodziny i zawsze mówię, kto w co wierzy, kto z kim śpi, to jest jego sprawa. To jest kwestia rodziny. No przecież ten chłopak jest, ten pan jest dorosłym człowiekiem, ma prawo mieć swoje poglądy, ma prawo, ma prawo je, je głosić i tyle.
Filozofem.
Ja z panem Gowinem generalnie, bo do polityków się będę odnosił, do syna, córki, żony, znajomych, rodziny nie będę się odnosił. Ja z panem Gowinem, jak pan wie, nie potraktowałem jego oferty poważnie. Notabene uważam, że miał rację i opowiadanie bzdur pod tytułem, że dzięki Gowinowi się nie odbyły wybory dziesiątego maja, to jest po prostu absolutna bzdura, dlatego że każdy, naprawdę każdy, kto ma najmniejsze kwalifikacje polityczne, wiedział, że jeżeli idzie na miesiąc przed wyborami ustawa do Senatu i Senat zwróci ją siódmego maja, to na pewno nie będzie dziesiątego maja wyborów. Potem się wszyscy pod to podłączali, mówiąc, to moja zasługa, to moja, to ja mówiłem, to ja mówiłem. Nieprawda. Po prostu poszło do Senatu, wszyscy wiedzieliśmy, bo tak żeśmy ustalili z P S L-em, z Platformą, z Lewicą i z niezależnymi senatorami, że przyjdzie to siódmego maja i że wyborów nie będzie.
Zasługa po prostu tego, że mamy większość w Senacie, bo żeśmy się dogadali przed wyborami i ten Senat żeśmy tak wybrali. I tyle, tak? W związku z tym Gowin nie był tu żadnym facetem do niczego potrzebny, bo ani ja nie mam nic wspólnego z nim, a się okazało, że te rzeczy, które opowiadał tak naprawdę i w które wierzono, że zostanie marszałkiem Sejmu, następnie zostanie pre- premierem rządu, a poszczególni liderzy z różnych partii już patrzyli, kto będzie wicepremierem i kto się będzie czym zajmował. I nic z tego nie wyszło. Śmiałem się z tego, śmieję się z tego i będę się śmiał z tego, bez względu na to, kto będzie się śmiał w tej sprawie ze mnie.
A to jeszcze na koniec o, o innego z wicemarszałków Sejmu, Ryszarda Terleckiego, zapytam w nawiązaniu właśnie do wypowiedzi syna Jarosława Gowina.
No.
Nazwał, nazwał świrem syna Jarosława Gowina. Później w ogóle stwierdził, że nie wiedział, że to syn Jarosława Gowina. To jest jakiś tam barometr temperatury, który, która po prostu jest bardzo wysoka w obozie Zjednoczonej Prawicy właśnie od tej wolty Jarosława Gowina, tej wyborczej wolty w ostatnich tygodniach?
Proszę pana, nie wiem od czego. Ja myślę, że po prostu wysoka temperatura jest dlatego, że wiemy już na pewno jedną rzecz, że pan Duda w pierwszej turze wyborów nie wygra. To miesiąc temu albo półtora miesiąca temu nie było jasne. W tej chwili już jest jasne. W związku z tym wkradają się nerwy. Do tego jeszcze dochodzi masę skandalicznych historii, które się wydarzają. Okradzenie Skarbu Państwa na siedemdziesiąt milionów złotych i druk kart, wie pan, no to jest skandaliczna. Cała sprawa tego pana Szumowskiego, który worki pod oczyma, jak to kiedyś powiedziałem, zamienił na worki ze złotem. Wie pan, no to ludzie widzą. To, co się, to, co się dzieje w Trójce. Wie pan, to, co robi policja w stosunku do ludzi, których bez sensu spisuje, karze, jest te, ta cała nadgorliwość. Wie pan, ludzie nie reagują na przykład na łamanie konstytucji, bo to ich paradoksalnie bezpośrednio nie dotyczy. Ale jak ktoś im zakazuje słuchać piosenki albo tę piosenkę z pierwszego miejsca daje na czwarte, jak ktoś sprawdza, czy w rowerze nie mają ulotek, jak ktoś widzi, że ktoś zajumał po prostu siedemdziesiąt milionów złotych i nie ma za to żadnej odpowiedzialności, albo jak ktoś widzi, że jakiś minister w swojej rodzinie potencjalnie napycha pieniędzmi potencjalnie kieszenie, to ludzi to denerwuje. W związku z tym mówią, no jaka, jakie to prawo i jaka to sprawiedliwość. Tak? Zresztą wie pan, ja jestem tak zniesmaczony całą tą dyskusją w sprawie Sasina i mówię, posłuchajcie, co z tego, żeście wygrali trzema głosami głosowanie? Naprawdę, artykuł dwieście trzydzieści jeden i dwieście dziewięćdziesiąt sześć kodeksu karnego mówi jedną rzecz. Wcześniej czy później Prokuratura przyjdzie po tego Sasina, po tego Morawieckiego i po tych wszystkich facetów, którzy wydają się, wydaje się im, że są bogami. Przyjdzie i Trybunał Stanu nie działał, zadziała.
I tu postawmy kropkę, panie przewodniczący, bo musimy, musimy kończyć.
Po raz pierwszy w historii, po raz pierwszy w historii chciałem panu powiedzieć, będzie taka sytuacja, że zostanie rozliczona po raz pierwszy w historii po transformacji ekipa, która w tej chwili rządzi. Wspomnij pan moje słowa, a ja jak będę mógł do tego palec dołożyć, to dołożę.
Wspomnę, wspomnę, panie przewodniczący, musimy kończyć. Naszym gościem był Włodzimierz Czarzasty, przewodniczący Nowej Lewicy, wicemarszałek Sejmu.
Dziękuję panu serdecznie.
Dziękuję, panie przewodniczący, za spotkanie.
Dziękuję panie redaktorze, dziękuję państwu bardzo.
To była poranna rozmowa Gazeta kropka p l, a my widzimy się już jutro też o ósmej trzydzieści. Dziękuję, że byli państwo z nami. Do widzenia, do zobaczenia.